Witam się z wami serdecznie jeszcze raz, ale ogólnie dzisiaj, właśnie dzisiaj, dzisiaj już nagrywałem też, yy, nagrywam dzisiaj też z Fortnite'a, yy, nie tylko z Brawl Stars. No dobra, ja grałem sobie w taką yy, fajną rzecz. Nie będę dzisiaj grał w Battle Royale, bo nie za bardzo lubię, tak szczerze, ale coś takiego. Jak coś polecam wam. Gra to jest gra publiczna. Jestem, no jakby mam trochę już rzeczy w szafce, na przykład taką olotnię, taką fajną. Tu mam jakieś, niech będzie. A, bo to jest takie... Ogólnie mam różne rzeczy. Właśnie odkryłem niektóre też. To jestem ja. I mogę grać. Jak wiecie, co, w co się gra w Fortnite, to ok. A jeszcze jedną mam rzecz. Za dziesięć lajków pod tym filmem i za dziesięć subskrypcji śpiewam Adrenalinę. Jak ktoś nie zna, to Adrenalinę Michała Szczygła, czyli takiego śpiewaka. Znowu, jak coś będzie, to przepraszam za takie różne odgłosy, które słychać. Okej. Dobra, może sobie wyłączę jednak głos, bo nie za bardzo lubię słuchać głosu w Fortnite. Więc tak, co sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie, po pierwsze, weźmiemy sobie taki granacik słodki. Yy, mam coś, co się nazywa rękawice Thanosa. Jakby nie nazywa się rękawice Thanosa, ale no po prostu ja na nie tak lubię mówić. Ono, one mi pozwolą zdobyć jetpack. I one są bardzo fajne. Od, odkryłem tutaj, że dopiero tutaj można ich użyć, nie można ich użyć w tej strefie. I tak, to są takie fajne rzeczy. Tutaj sobie ludzie biegają, mnie to nie obchodzi. Na razie, jak będę jetpack, to już jestem gotowy do wszystkiego. Jak mnie nie widzicie, o, teraz już zaczynam się troszeczkę pojawiać, teraz mogę nawet zginąć, nie obchodzi mnie to. A tu jest ten karabin szturmowy podniebny i coś, tak? Karabin szturmowy podniebny. Wow.
Tak, właśnie, że mnie załatwili. Ale ja tak naprawdę nie będę robić takich rzeczy, ponieważ ja jestem urodzonym snajperem, dlatego że ten karabin szturmowy mogę sobie, sobie zostawić, ale gdzieś tutaj, w tych Mythic Weapons, jest snajpereczka. A, bo ja sobie wziąłem granat zamiast też healania. Mam takie fajne healanie. Taki jakby, taki sprayk. Odkryłem go. Wiecie, co on robi? Poka- mogę wam pokazać. O, z gościa rozwaliłem. Na przykład mogę psikać na innych, albo na siebie, zależy, teraz mam max zdrowie. No więc tak, to jest D M D M R. Ja to nazywam po prostu snajpą, bo jak mam nazywać. Dzięki temu, to jak widzicie, to, to takie miejsce na górze. Ten D M R nie strzela zbyt. Jakoś on tak specjalnie się malta. No dobra. O, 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 ja bo wiecie, że jestem łowcą okazji. Kogoś tu widziałem, tak. Ogólnie karabin szturmowy, karabin szturmowy tak naprawdę jest mi potrzebny do... Oj, teraz wam pokażę. Ups, to jest med mgiełka. Leczy dosyć szybko. Kurczę, I właśnie po to w ogóle jest też coś takiego, o. Tutaj tego używa się do rozwalania. Eee, nie dostaje się punktów. O, kogoś walnąłem nawet. Tego gościa. To się... O nie, nie, nie. To się też trzeba przytrzymać, żeby... Dobra, heal, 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 heal. Tak naprawdę jestem niezniszczalny z tą mgiełką. Dobra, zostały mi dwa D M R-y, tak zwane. Ze mnie. Nie. Widzicie, jestem super niezniszczalny, jakby... Hm. Chce mnie wkurzyć. Paniusiu. Maybe not you wanna feeling alright. Dobra, chyba czas zniknąć.
Widzicie, to jest jetpack. Co się dzieje? Jo, jestem na ich miejscu. Dobra, nie mam nic do roboty. Czekaj, bo my jesteśmy jacy. Jesteśmy nie, my jesteśmy blue. Tak? Jesteśmy... Tak, my jesteśmy blue. Okej, to jest rufik, na którego mogę sobie wlecieć jetpackiem. Na przykład. O nie no. Le. Lele. Dobra, o, idealny moment, idealny moment. Uwielbiam te momenty. O nie, oszczędzanie baterii mi wleciało. Lele. E, e, halo? Okej. Nie mam w ogóle osłony. O kurczę! Ktoś mnie widział? Wiem, bo mam taki na górze, o, znaczy. Remiza. La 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 la. La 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 la. Strasznie nierówno. Jak mam bawić z tym. Może ja porządne? A, nie. Jak widzicie, manewry. To jest już drugi filmik dzisiaj. Będę śpiewać adrenalinę, mówię wam. Zaśpiewam wam. By, tak bym zaśpiewał, ale zrobiłem wam konkurs. Żebyście wiedzieli, drodzy widzowie. Dobra, muszę poczekać. Zlikwidowałem jeszcze, ja się. Jakim cudem. O, lubię tak też ci walić. Mają tam wtedy... <laughs> To jest zbyt łatwe, masz trzy kile, a dziewięć czego? Śmierci? Nie, no też. Taki pan to nie jestem, trochę nic. O, to ten.
We mnie strzela. Chyba? Nie wiem. Uff, ale obaj go trafiliśmy. Jo, zniknął. A, bo ten solo. Legend Black. Boss. Ciekawe czy... Hmm. Bo ja zwykle sobie likwiduję rękawice Thanosa, ale wymieniam je na granat, bo mam idealnie miejsca. Jak to? Przecież to nasz. A, bo to nie był nasz. O nie, to jest ta, która ostatnio mnie przyłapała. Jeszcze próbuję strzelać. Uff. Mogę się prawie coś się założyć, że ktoś z tego... A! Dobra, dobrze, że mam osłonę. Zamiast wybuchnąć, to ja chcę tak.
No. Kurczę, czasami mnie powalają. Jakby wiem, że jestem taki dałem się powalić. Ale no gościu, no, no kto by takiego... Co się stało? Coś mnie trafił z tak daleka, ja. Uff. To dobra. No nie wiem właśnie, chyba wymienię sobie rękawice Thanosa na właśnie granat, bo te rzeczy robią różne rzeczy. A, to jakieś hałasy, jak coś to ja słyszę, to w ogóle co to jest? To? To nie wiem. Nie zauroczyła ta moja mgiełka. A to jest granat uderzeniowy. I on robi uderzenia, uderzenia, uderzenia. W ogóle jak wiecie, albo nie wiecie, to jest granica mapy. O kurczę! Jak ty żeś ty mnie trafił? Się strzela do góry, bo teraz góra jest modna. No dobra, dałem się zabić tylko dlatego, że wiem, że jakby... No nie mam takich gości super, żeby mnie podratowali. O nie. Dostałem znacznik, czy ja kogoś zeznacznikowałem? Ona ma znacznik, ja ją widzę. Snajperką nie ma co. Likwidujesz. O, ktoś tu strzela. Huh. Powaliłem go. Ech. Kurczę, ile... Ech. Włączył mi się głos. Jakby nie pytajcie, że jestem, że się boję, czy coś takiego. Po prostu nie lubię czasami takich głosów, no bo to mnie rozprasza. Skąd ja wiem, gdzie ty widzisz? Au! Ktoś tu strzela i dokładnie wiem. Nie. Uff, dobra. Okej. Okay. Nie, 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 nie.
Tu prawie nic nie widzę, ale... Oni to. Jestem o wiele mniej osłonięty i mam mniej widoku. Dobra. Oni się chowają. Kurczę. Czasami trudno jest tym D M L-em trafić. A! Nie! Uff. Karabin. Karabin strzelecki porowany. No rozumiem, no rozumiem. A to jest to, jakieś takie działeczko. Ona ma takie działko, to zobaczę, na czym ono polega i może zamienię sobie karabin szturmowy na to. Ogólnie testowałem już karabin. Taki, yy, znaczy się karabin. Testowałem już bumerang. Ale to będzie może w tych Mythic Weapons? Jakiś. <laughs> Jak wy się znacie na tym Fortnite, tak w sensie takim, że możecie mieć na przykład... To wygląda fajnie. Au. Dzień dobry, przepraszam. Przepraszam. Ła. Ła. Ała. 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 To bolało. W sumie mnie też boli. Nie no, wariaci. Wariaty jakieś, no. Piękne wariaty. Ja się stąd nie wynoszę. Dobra, co to robi? Pierwotny pistolet. Jak to strzela? No dobra, nie jest to chyba na blisko. A! Wow. Pistolet ma... Pistoletem maszynowym, czy co? W ogóle to jest tak, że rufa to zejście jest tam, a jednak ja umiem to oszukać i mogę sobie jetpackiem zjechać. To jest chyba jakiś pistolet maszynowy, nie wiem. Tu też nie wyświetlają się nazwy. A to co to jest? Wygląda na snajpę ładną. To zobaczyłbym sobie. W ogóle ja zapomniałam snajpę. Karabin impulsowy. Dobra. Ten karabin mocy podmiennej czy coś takiego to mi się jakoś nie, nie ubrał. Ojej, oni używają tych.
S M G. Nie wiem, co to są te S M G, ale no... Co to jest? Powiedzmy sobie. Pierwotny pistolet maszynowy. To są S M G, pistolety maszynowe. Gość mnie walił i... Ja go powaliłem i gość mnie rozwalił, no. <laughs> Pistolet maszynowy jest całkiem niezły. Zobaczymy, jak się w walce zrobi. Albo ja sobie miałem zamiast właśnie takiego pistoletu czy czegoś. Strasznie wyjechane. Wyjechuję się na środek. I nie. Ja zwiewam. Ej, jo, ale tu się śmiesznie wchodzi. Ej, wejście, chcecie wejście? To jetpacka użyjcie. Będę rozwalał ludzi z kilofem. Nia, nia, nia. Rzucam się na was z kilofem. Ha, ha. Ja, ba, ja, ba, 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 ba. Użyjcie na mnie z pistoletu maszynowego. A co ja wam, co ja wam zrobiłem? No co? No co? Że co? No a co? Co mi zrobisz, pani? Pani Janie? Muszę się naładować pistoletem. Aaaa! Kościół! Nie ma, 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 nie ma. Ech. Kościóła będę tańczył. Nawet nie wiem, co się dzieje. No ej, załatw mnie, dokończ mnie, dokończ mnie, dokończ mnie. Ugh, ostatnie wyjście. Ugh, ugh, ugh. Czołgam się. No to było bardzo piękne. No to było bardzo piękne, to było bardzo piękne. Nie nagrywam z kamerką, bo niestety tutaj się trochę pogubiłem w tym, wiecie. Czy jaką on ma... Dobra, nie ma super przybliżenia, powiem wam, ale strzela całkiem ładnie. Wiecie co wam powiem, strzela super ładnie. Tyle, że strasznie długo niszczy te. Strasznie długo niszczy murki. A gubię. O nie, nie, nie. Ktoś mnie tutaj chyba zauważył. Ha! Rzucam. Rzucam i zwiewam. A właśnie, czy on rozwala murki? Czyż nie? E, no faktycznie. A, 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 Dobra. Co oni mają takiego, że tak lecą? La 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 la. W sumie poleciałbym sobie, zobaczcie, poleciałbym, mogę to ominąć, bo haha, poszedłbym sobie po, kurczę, bo ja byłem w takim, o jest, to, to jest chyba takie, że się lata, to jest to, przyczepa lotnia, tak, to było, to jest to, co nie, że przyczepiasz, tak, e, yo, ty, ja, co to jest? Ej, yo, ja tu mogę używać lotni. Ej, nara. What? O, ale fajnie leci. leci. Nawet nie wiedziałem o tym. Wow, lecę! Lecę z kilofem! Eee. We comes the far to the stars. We are race. Tak, to jest ogólnie takie różne rzeczy, że jak się wejdzie na pole przeciwnika. Dzisiaj tutaj mam też taki y, minimapę, na który, którą trochę zasłaniam y, mój mm, mm, no, <laughs> mój y, także ile czasu nagrywam, że tak powiem. E, jeśli będzie, w ogóle będzie trochę słychać tutaj chyba Fortnite'a, ale w sumie sam nie jestem pewien. Pewnie pytacie, dlaczego używasz takiej broni. Jakby ja wszystko się dziwię, czy ci ludzie po prostu używają czegoś, co jakby nie znam się na Fortnite, tak szczerze. Zacząłem grać jakiś, nie wiem, e, parę, no, no jakieś z dwa tygodnie temu i wiecie co wam powiem, po prostu chcecie grać, dlaczego tam nikt w ogóle nie siedzi? Chcecie grać w Fortnite'a, to sobie grajcie. Gana Julki, o ja, Julka, Julka ma gana. Jakiś fajny gość do rozwalenia. No dobra, to porzucam se granaty. Blych impulsowy. Chłe. A w ogóle dorzucę do Rzucę do tego, do... Do ich grupki nie dorzucę. W ogóle te rzeczy nie strzelają jak nie bym chciał. Jo, ale to jest niezłe, jak ten gościu tak... Cium. Tu mam internet chyba jakiś. Wiecie co? No pójdźmy se na ten, se na y, walkę. Albo wejdźmy do... No ja cię. Cały czas klikam E. Wejdźmy sobie jaba daba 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 daba. Porozwalajmy to. Na całym świecie to. Nie, nie zaśpiewam wam tego. To jest gorsze niż adrenalina, więc się cieszę, że mam to. Gościu w ogóle nic nie zmienia i to tak co. Gościu, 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 Gośka, Gośka, panie, panie Gośka, a muset, Owl. Fajna nazwa. W ogóle czy tutaj serio nikt? Ile my jesteśmy na ile? Trzech na trzech? Tam są różne rzeczy, bla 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 bla. Karabin. A ja mam snajpę, nic mi to nie daje. Muszę poczekać, aż się zburzą wszystkie budowle. Będzie ładnie, zawsze jest ładnie. O. Wale! A w ogóle, bo mógłbym sobie zrobić tak. Q. Weźmy sobie... Co ja roz... Ten. A pójdźmy, pójdę na dół sobie, albo pójdźmy raczej. Jakby ci, którzy mnie oglądają, to niech ze mną pójdą. Tak. Czyli zmienimy sobie Q. I tak, to są murki. A jak się robiło te tabem? Nie. Się robiło strzałką? Czy ten? <laughs> Q, Q. O, tak się zmieniało materiał. Cyk. Robię ochronę. Ochronę.
Teraz cyk, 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 cyk. Nie zbuduję tylko tutaj, tylko cyk. Raz jak tu grałem, to był taki bunkier. Tu było takie na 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 na. Dobra. To nie moja wina. A, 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 a. Osłona by mi się przydała. Raczej ta mikstura osłony. To mój wyczyn. Mój wyczyn, kurczę, rozwala mózg. Drewno się bardzo łatwo rozwala. A właśnie, bo skoro drewno się tak łatwo rozwala, tak. Ja to znam, tak. Tak, ja po prostu mogę zrobić raz. No, nie będę... Ten kanał mogą oglądać dzieci, więc nie będę nic mówił jakiegoś nawet obraźliwego dla kogoś. A jakby ktoś się pytał, to ja nie obrażam ludzi. Ja wam powiem tylko tak. Gdzie są ci ludzie, a raczej ci, ci gracze, którzy to wszystko budują i zaśmiecają mi teren, który mogę... A właśnie, jest mój bunkier? Jest jeszcze. Ta piłka to jest głupstwo jakieś. Nie wiem, co to tu robi. Wiecie, jakoś coś mi nie idzie. Wiecie co? To było na tyle w tym mat- To by było... To, by, to nie to by było, tylko... To by było na tyle w tym materiale. Rzucę wam granat na pożegnanie. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Cześć!